Plan jest taki, kurwa, że jadę z kotletem. Nie mam jak usiąść, a mam pomysł, mam plan, ale nie mam jak postawić wędek. I co się robi? Po to się prowadzi zakład psychiatryczny, żeby, trochę będzie harmider, ale tak ma być, żeby zrobić szybko, szybkie uchwyty. Ile metr dziesięć może być, no.
Metr dziesięć, tak?
To co, blachy ci szykować?
Tak. I trzy tutaj.
Piła taśmowa, żeby nadać kształt marzeniom. <clears throat> Starość nie radość, choruje człowiek. Blachy, blachy, niebieski kwiat i kolce. Idę na złom. Złom teraz jest w cenie paliwa na Orlenie. Tu już byli tacy, co złom kradli. No i niestety odjechali bez przedniej szyby i nie tylko. Strasznie szybko uciekali i biedni uderzyli w profile. No niestety to jest tak, jak się nierozważnie podchodzi do sprawy. Ale to taka dygresja mała. A może bym to to wziął byle gówno? Nie, wezmę blachę. Nie ma czasu, bo już, trzeba, już człowiek powinien wyjechać, a tu trzeba jeszcze uchwyty robić. Zbychu! Jakie te blachy? Co?
Chodź Adamowi, niech ci dospawa te nóżki do tego.
Trzy.
Adam!
Tylko
Adam, chodź! Już tam to wszystko, tu jest wasz.
to jest najważniejsze, chuj z tymi barierkami. Tu jest potrzeba, tylko tak rozmierz ładnie.
Spawaj to!
I zostaw, żeby woda wylatywała, zostaw tam ze dwa centymetry.
Wysuń tutaj tak po pół centymetra, żeby woda wylatywała tędy.
Tak.
O!
Na końcach.
Na, na pięć tu! Więcej mu nie rób, bo tam i tak.
Ile? Sześć! Sześć. Janusz mnie poniesie i tyle. Na końcach.
To weź mu, spawaj to.
Zbychu, na końcach i w jednej, i tam byle gdzie i tyle. Dobra, nieważne. Blachy. Marek, są tu jakieś blachy niepotrzebne? Co to? To to?
Bo te trosopy takie się miały być trzydzieści sztuk.
Ja bym chyba robił bez tego, olałbym to ciepłym kałem. Zbyszek! Zbyszek, ja bym nie dawał tych otworów do ocynku na tych małych. Zobacz, jakie mam zajebiste blachy.
Patrz, tu na końcu, tu patrz. O tak jak teraz.
Tak, to nie, nie musi być ładnie.
Na końcu.
Ma być zajebiście.
Wysuń, żeby woda wylatywała. I to jest.
Z, zlicować do jednej strony, panie Adamie.
To jest już, no.
Do jednej strony zlicować, nie tak. Do jednej strony zlicować.
Patrz, o tu, o tu, żeby było równo.
Tutaj nierówno, no. Do krawędzi?
Dobra, a te blachy chcesz tam posuwać?
No, a te od spodu damy blachy. No i dobra.
Do krawędzi czy jak?
Tak, do samej krawędzi.
No, wszystko jedno. Nie musi być ładnie.
Nie nagrywać?
O, nie, nie nagrywam w życiu.
Nagrywasz to?
Po ziemi tam najlepiej. Po ziemi. Dobra.
Eee, trochę się robi tego e, żelaza.
Chłopie, to jest ważne jak nie wiem.
To jest najważniejsze ze wszystkiego. Dobra, pięć, bo mi się nie podoba, albo
No i to będzie ostatnia, o tu będzie jedna.
pięć, no. Tak jest dobrze. Pięć mi wystarczy. Jak będę jechał więcej osób, to dospawamy Zbychu. Może być krzywo. Eee! Ale teraz Zbychu narobił. Równo, Zbychu, żebym się w nocy będę patrzył w gwiazdy, żeby się nie pojebało w głowie. Tak.
Pójdzie ci kątem. Łapka.
Zbychu, i te blachy.
A, już jedzie ci kątem, odjeżdża ci kątem.
Kto jedzie? A kto tam siada? A gońcie go.
Czemu ci nie wpadło?
To chodź, Zbyszek, kładź, dołóż jeszcze te blachy. Od spodu daj, tu, wiesz jak? Tak.
Rysiu, wziąłbyś mi tam na dwójkę przez chwilę.
Pięć. No. Gdzie on, jak on do przodu nie umie jeździć, gdzie on tam jeździ? Jak on do przodu nie umie, on do tyłu jedzie. Gdzie tam jedziesz? Gdzie tam jedziesz? Psychiatryk i tyle. O, ta środkowa krzywo będzie mi się kurwa w głowie jebać.
Ty to te blachy z dwóch.
Panie Dasiu, ta środkowa nie może tak być. Będę patrzył w gwiazdy i będę widział brak symetrii. Nie no, krzywo jest.
Teraz stój.
Zajebiście, może być.
Dawaj. Poczekaj chwilę. Yy, to na dwie strony to to.
Co? Tak.
Yy, tam masz skosy, to może w tym miejscu.
Nie za blisko. Tu daj gdzieś. No, tu, daj tu, o.
Ale tam masz skos.
Będzie git. Powstanie prototyp, wszyscy będą chcieli. I byle szybko. Jeb, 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 jeb. Ale... E... A gdy przyjdą lepsze czasy, to się ocynkuje. Dobra.
Dawaj to. To całe będę tyle to urwał.
Urwać, urwać się nie może, bo jak ci się je, jebnie dwuja, to ła. I tylko po bokach, tu po górze, tam za dobrze też nie można. I...
I już się uchwyciki spawają. Ła. Nie patrz ta, bo będzie ta sikać. Za dobrze pospalę, bo jak sieknie dwuja, to ujebie razem z pawężą. I co wchodzi? Tak? Jesteś pewny?
Chodzi do elegancko, tylko osi trzeba by tego zamontować.
Tak? Dobra. To, to, no to możesz syknąć, no.
To jak chcesz, to nie jest Sadzisz sobie to nawet bardziej jak będą, to będziesz miał zaczepienie, o wiesz, że...
No nie. Za ładnie też niech pan nie spawa. Musi być po szmaciarsku. Dobra, pauza, bo zwariuję. Śmieją się, że antena gówno się znają. Pokaż, Zbychu, to jest robota, kurwa. piętnaście minut jedziemy na ryby, a nie tam jakieś sranie w P K S-ie.
Ale to jest gorące.
No dobrze, jest gorące, będę zapierdalał, to się ostygnie. Chodź.
No to to nie położymy, to będzie miał zaraz
Chodź, a zaraz to będzie gotowe, tam i tyle, ram pam pam, jedziemy, nie ma czasu na pierdołę. <coughs> Będzie działać? Poczekaj. Uwaga na, na tę, na czopę. Proszę cię. Chłopie, aby stąd było. Kurna, za porządne jak dla mnie. Pokaż. Działa? Ja, chłopie. Sieła razy gwoł.
Ty, ale to jest gorące, żeby to ci...
Dobra, tam że się stopi. Ho.
I patrz, i teraz do tej dziury.
Pokaż. Nie, człowieku, za porządnie to jest zrobione. To nie po mojemu jest, Zbyszek. Dziękuję. Mówię ci, bo to jest za porządnie, to jest nie po mojemu, kurwa. Będę się jechał i głupio czuł z tym. Nie mogę przełożyć trytytki lewą ręką. Myślisz, że to może mi wypaść po drodze?
Może.
Kurwa, myślałem.
Skakał.
Cholera, po czym muszę przełożyć rękę?
Daj ci założę.
Założysz to? Weź załóż, bo w moim wieku to już kurwa nie widzę.
W moim wieku.
Proszę bardzo, uchwyt jest. Na pięć wędek.
Proszę mnie nie filmować.
Nie, w wieku ciebie obcinam ci głowę. Wstawię łeb konia tam, albo coś wymyślę. Co? Na jakie ryby? Ja nie jadę na ryby, no. Jadę przewieźć żywce na spacer. Ryby, kurwa. Tylko ryby, ryby. Jakby to było coś złego, ryby.
Chyba co było pite, Zbychu, nie możesz celnąć.
No, chcę od tyłu tu to wsadzić.
Zbychu, byle jak, za dobrze też nie może być. Jest? Dobrze jest. O? Antenę będziemy T V po T V P jeden odbierać. Ja, pokaż, jest strong? Pokaż. Chłopie. Będę to sprzedawał. Dziękuję, jadę, cześć. Muszę jechać, bo mnie wołają. Już jadę!